Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Amursiakowski, czy jak to woli, Amurexo. Czy w tym odcinku Wam pokażę, jak wyjść z tego więzienia. Czy ktoś, czy wasi koledzy, no ja sam budowałem to więzienie, czy wasi koledzy zamknęli Was w takim oto więzieniu? E tam, bez przelewek. Ja dla Ciebie mam super mega wyjście. Tylko muszę jedną rzecz zrobić. O. Kryć te i włączyć se to. No. Ja już Wam pokazuję. Tutaj się nie interesuje. W tych droperach nic nie ma, co nie? Bo ja to budowałem, więc wiem, że tu nic nie ma. W tych podajnikach tutaj mam dźwignię. Tylko ja mam chyba przygodowy, tak, mam przygodowy. Lecę se tu. Odpalam se dźwignię. Łajchę. A, zapomniałem tu dać dźwignię. A nie, muszę tak. A nie, taki, tak trzeba to zrobić. Pięknie. O. I mamy wolność, tylko... O, i trzeba tutaj zniszczyć baryłkę. O. I płyniemy se tu. O, ja nie mogę. I jesteśmy na wolności. Super mega, w dwie sekundy to przeszedłem. Nie wiem, nie miałem timera, ale mam to gdzieś. Super mega krótko. A jak pod tym odcinkiem wbijecie yy, tak z pięć łapek może, to spróbuję dla was, dla was nagrać yy, wielkie więzienie. Oczywiście yy, dopóki nie sprawdzę. Nie, nie, nie będzie celu. Tyle łapek zostawicie, tyle będzie. Po prostu no, kiedyś dla was zrobię y, może takie już super mega wielkie więzienie, które no, więc to na tyle w tym odcinku i nara.